Dobrze, jadła, kurwa. Pierdalała, nie jadła, kurwa. Szmata.
Pierdalała.
Żygałeś matce do dupy?
Ale wyciągnij matkę z kozy, bo zamknięta trzy dni siedzi w celu.
Pane kurwa cwele dał.
Matkę kurwa z kąta po ruchaniu wczorajszym wyciągnij, bo się kobieta
Dobra, jesteś człowieku
Jebie ciebie i twoją matkę moherowego bereta celu jebany.
A ty kurwa zdałeś szkołę i gdzie ty chuju teraz siedzisz kurwa? Na tyranii kurwa?
E, po pierwsze, nie zostałem zatrudniony na tyralni. Nie wiem, czy w ogóle, w ogóle jest coś takiego downie jebany.
Ej, pan psycholog.
Ja nie powiedziałem, że jesteś kurwa za jesteś tu kurwa tylko gościem.
Waliłem twoją starą za dozorcą, nie? W Metinie, kurwa.
O ja pierdolę.
Jebana
Kurwa, jakie to było straszne i okry... okrutne. Dobra, typie, prawda jest taka...
Chcesz kurwa popatrzeć na coś strasznego, to do kuchni zapierdalaj matkę pooglądać, chuju jebany.
Dobra, Korolek, pochwal się kurwa, że pracujesz na magazynie, dziwko jebana i cię tam jebią w dupę, kurwa.
Twoja kurwa mi na magazynie robiła, ale kradła kurwa crunchipsy szmata.
tymi paletami. Dobra, twoja stara to pracuje na kasie, całe życie jest, całe życie przy kasie bez kasy, dziwka jebana.
Twoja kurwa podkładała głos pod chipsy. Cio, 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 chips.
Zajebiście, człowieku. Generalnie twoja stara jest bezrobotna i...
No a twoja z ziemi czupa czupsa chuju zjebany.
Jebany kurwa frajer ze szkoły. Kurwa skończył tą swoją podstawówkę, tam ledwo co kurwa.
Ale kurwa skończyłem chuju jebany.
przepuścili. Dobra stary, przepuścili cię, kurwa, żeby się ziomeczku,
Skończył, przynajmniej wyjebał za granicę, kurwa, to się
Kurwa typie,
no.
kurwa,
typie, nie skończyłem kurwa szkoły, a mam tyle kurwa w jeden tydzień, co ty kurwa przez dwa miesiące i sklej kurwa dziurę. A ty się nie odzywaj, bo-
Przez dwa miesiące, kurwa, przez cztery miesiące, bo mu tam, kurwa, matka wypłaca codziennie za
Zależy jak to interpretować. No powiedzmy, że
Za tego bachora kurwa chuju to był ci nogi z dupy powyrywał, ale tego chuja nie lubię.
Twoja siostra to kurwa.
Zależy jak to interpretować. No powiedzmy, że, że mogę mieć worek śmieci na miesiąc, jeżeli będę... Jeżeli
Jak ty nawet kurde worka mosznowego nie masz, to co ty dopiero jakiś śmieciek pierdolisz?
Gdzie ty, co ty pierdolisz, jak matka kurwa wyrzuca śmieci, to wysypuje jej schowa, kurwa.
Dobra, stary, kurwa, mówisz, że masz-
Worek do domu, kurwa wraca.
Ale nie Nie
Dobra, stary, opowiadasz wszystkim, że masz samochód.
Kurwa, ja pierdolę.
Czekajcie, bo
Zamknąć mordę, opowiadasz, że masz kurwa samochód, a masz kona
Twoja stara.
Kurwa,
Jebane kurwa Polaki,
Jara bez
kurwa,
Polaki, robaki.
Morda,
Bo jara, ty to masz najebane
Dobra, zamknij mordę, po, Polaku, robaku pierdolony.
Polaku robako, ty kurwa kim jesteś? Jakimś szwabem pierdolonym kurwa rusyfikacji się doznałeś, czy cię kurwa mama zamykała kurwa w jakimś, nie wiem, podziemia kurwa, żebyś
on jest-
W lochach go zamknęła,
wymądrzał kurwa, nie wiem coś powiedzieć, normalnie po prostu kurwa brak mi słów na takiego idiotę jak, że kurwa Polaki robaki będziesz nas wyzywał.
No jesteście kurwa Polaczki, robaczki jebane.
Polaczki robaczki, no właśnie to samo pytanie kurwa, kim ty jesteś w takim razie?
Ej,
Jestem kurwa twoim panem, ziomeczku.
Mhm. Kurwa degeneruchem pierdolonym, którego
Jest, kurwa, buta.
Śląsk przeprasza za psychologa, wybaczcie.
matka kurwa płodziła w piwnicy.
Lisz mi buta, ziomeczku.
Ty, psycholog z Sosnowca jesteś pewnie, co?
Kurwa, to tam radioaktywne kurwa spermisko
Sosnowca to jest twoja stara, typie.
Sosnowcu to zruchałem twoją matkę.
Ty, stary,
Co zablokował tyranię na chwilę?
Jebane trzy, kurwa, trzy.
Twoja matka, ty kierwo pierdolona pojara.
Jesteście kurwy, po prostu.
Kurwa, cioto jebana.
Prawda jest taka, ludzie, że każdy z was skończy podobnie, kurwa. Będziecie pracować na magazynie.
I tak umrzesz,
Ale zawsze lepiej od ciebie, bo ty kurwa
pracować,
Dobra, kurwa, psycholog,
na bieda
Nie Nie pójdź, no nie
skończyłeś na
Dobra,
Psycholog, masz w planach skończyć tą podstawówkę wieczorowo, czy dalej się
pójdziemy swoje ślady, brudasie.
Dobra, <laughs> Dobra, ziomeczku, prawda jest taka, że ty będziesz pracował na tym jebanym maku, tak?
będziesz
Będziesz, kurwa, nie wiem, co oni tam robią, ale będziesz, kurwa, działał.
Chuj ci w chuja.
Ja
Nie wiem, czy ty kurde byłeś na studiach jakichś humanistycznych, że do Maka się wybierasz, ale jakoś w tamtym kierunku nie
Chuj ci w chuja.
Ziomeczku, prawda jest taka, że ja przyjdę do tego maka, tak?
Bo taka
Przyjdziesz, przyjdziesz do tego Maka,
Powiem człowieku,
i roboty
za kasą i co dalej?
Powiem ci, kurwa, że chcę dwa hamburgery i ty masz, kurwa, je zrobić, dziwko jebana.
Ale to ty będziesz tą osobą, która będzie zamawiała na kuchni, no dzięki. Wejdziesz, kurwa, tam będziesz chodził od kasy do kasy i tylko się pytał, co mają podać.
Nie, ja będę, kurwa, Ja będę klientem, ziomeczku, ja będę klientem.
Klientem, klientem, kurwa, tak ci mówili, jak cię kurwa na porodówkę, jak cię kurwa na porodówkę zaciągali, to mówili,
Ciebie na kurkę nie
Gdzie ty
że jesteś klientem
Chuj mnie to obchodzi, masz mnie szmato
Kurwa chuju, coś ty skończył, kurwa, jak ty jeszcze do matki, kurwa, o dwa złote na chipsy zbierasz, kurwa, pedale jebany ty.
No fajnie, nie opowiadaj mi swojego życiorysu, że tam, kurwa, matkę okradasz z dwóch złotych.
Swoje, kurwa, opowiadam.
Jebana
O, Y, Y przyszedł, cześć Y, jak tam?
Psycholog do mamy.
Kurwa, większość z was tak nie ma ojca, jebane dziwki, bo jesteście, kurwa,
Mamo, daj mi hamburgera.
Nie wiem, Twój, twój zdechł.
Dobrze, że ty masz, kurwa, pięć.
Co ty pierdolisz?
Kurwa, jebane wieśniaki.
Idę
Podłączyli internet,
Psycholog, jesteś taki męski, bo trzech ojców miałeś pedale.
podłączyli im, kurwa, internet na tej wsi, kurwa, właśnie jest taka jebana społeczność, która się zbiera na TeamSpeaku, kurwa, żeby wylać swoje gorzkie i
Idę się zażygać.
No to na chuj tutaj ty przylazłeś, kurwa, żeby swoje też żale wylewać, a nie tutaj, kurwa, mi jakieś pierdolisz psychologiczne, kurwa, teksty i się uraż nad innymi, jakbyś był, kurwa, piedestałem całego życia, jebany.
smutne żale. No bo mi się tak, kurwa, podoba, bo mogę, kurwa, bo mnie stać, Dobra, ziomeczku, mogę, bo mnie stać.
Chłopie, się dowartościujesz tylko w necie, psycholog.
Bo mogę, bo mnie stać.
Tam ładnie misiek napisał.
No to kurwa widać już te, te robaki
Na
To jest,
cebulaki,
internet stać, czy dychę miesięcznie płacić.
kurwa, uzasadnienie,
Ty razem z testo testosteronem, kurwa, odcinki idź nagrywaj, plepsie pierdolony, bo tu, kurwa, szacunku do swojego narodu nawet nie masz, jebany chuju.
Kurwa, testowironem, dziwko jebana, Polaku, robaku pierdolony, kurwo. Kurwo, kurwa, która pracuje za sześć pięćdziesiąt na godzinę, ty dziwko jebana.
Jesteś, kurwa, robakiem, kurwa, jesteś glizdą ludzką, kurwa, powinni cię wyrywać, kurwa, i dokarmiać jakimiś, kurwa, chipsami, cfelu.
Za sześć pięćdziesiąt, kurwa, to twoją matkę ostatnio przewiozłem, kurwa, jak mi machała, kurwa, suka piździskiem, kurwa, po asfalcie cfelu.
Jebane, kurwa, dziwki, albo szmaty, które jadą, kurwa, żeby zarobić, tam nie wiem.
Jebano dziwko, to ty jesteś, kurwa, na autostopie,
do Anglii.
A ty
kurwa, ogoloną nogą zbierasz, kurwa,
Szmaty,
Cebulaczku i tak wylądujesz,
przydrożnych idiotów.
Cebulaki pierdolone, kurwa, na zlewie wylądowaliście, kurwa, pracujecie, żeby utrzymać waszą pierdoloną
kurwa, na ulicy. Dobra, nie kseruj nie kseruj. Nie
Dobra, stary, ja nie wiem, czy twoją lekturą codzienną jest testosteron, testowiron, czy jak to się kurwa nazywa, ale testosteronu to ty na pewno nie masz, bo kurwa zero oleju w mózgu masz, człowieku, ale jak chcesz pierdolić, kurwa, cały czas po tych samych rzeczach, to dziękuję, dobranoc.
Szmaty jebane robaki. Pierdolone. A testosteron nie odpowiada za olej w mózgownicy, ty debilu jebany.
A to kurwa może i nie wiem za co kurwa podpowiadać, ale testosteronu to ty na pewno nie masz, bo jesteś jebaną pizdą, kurwa, zero męskości masz w sobie, kurwa, masz nawet ogolone
No to kurwa nałóż, ziomeczku. Dobra, ziomeczku, idź na...
Bo to jest męska dziwka.
nogi, bo cię kurwa matka od dziecka kurwa goliła.
Bo to jest męska dziwka, bo to jest męska dziwka.
Bo wiedziała, że będziesz kobietą, kurwa, teraz pewnie w sukience siedzisz przed tym kompem i się kurwa uraż, bo chcesz kurwa mieć jakieś lepsze kurwa zdanie o swojej osobie, pierdolony cwelu i dobranoc, kurwa, ci życzę, bo o tej godzinie to ty kurwa pedale powinieneś już dawno spać, bo cię kurwa o tej w psychiatryku kurwa kładli.
Dobra, typie, po pierwsze to idź na jakieś kurwa studia, a po drugie, jeżeli chcesz w ogóle używać kurwa jakichś sformułowań
Jebać studia.
Jebać, jebać studia.
typu, że testosteron odpowiada za coś tam, ty
Na studia, jak cię jeszcze przedszkola, kurwa, nie zdało.
Czego?
debilu jebany, kurwa, bez szkoły.
No to powiedziałem, że testosteron odpowiada kurwa za męskość, której ty niestety nie masz, kurwa, już jak powiedziałem ci, matka kurwa w sukienki ubierała dziecka i tak ci zostało, kurwa, teraz się dowartościowujesz na tym TeamSpeaku, dziękuję.
Ty, ale nie musisz mi tutaj opowiadać swoich historii, kurwa, związanych z twoim bratem, który, kurwa, nie wiem, tam był ubierany w jakieś, kurwa, stringi podkolanówki.
Ja wiem, jakie są historie, ale w tym momencie kurwa najeżdżam na twoją historię kurwa życia, której niestety nie masz, bo cię nawet nikt by nie chciał zapamiętać, cwelu jebany.
Ej, psycholog, o czym ty w ogóle pierdolisz, kurwa, baranie jebany?
No i kurwa, co ty, kurwa, się tam następnie gościu odzywasz, szmato jebana?
No.
Bo kurwa udajesz jebanego filozofa wielkiego, jesteś kurwa zwykłym pajacem.
A kurwa znasz trzy słowa, kurwa, ziomeczku, słuchaj, kurwa i powodzenia. Chuju zjebany.
Kurwa, ani razu słowa.
Cztery.
I non stop, kurwa, tylko tyle słyszymy, kurwa, swoich nędznych, kurwa, ust.
No to
Ale
Karla.
przykro mi jest, że po prostu nie, nie potrafisz zinterpretować tego, co ja mówię, a poza tym nigdy nie powiedziałem do widzenia, czy nie wiem, powodzenia, czy
ziomeczku, Karolek, ziomeczku.
Karolek, ziomeczku.
coś w tym stylu, ty co ty tam szmato powiedziałeś.
Bo kurwa tego słowa nawet nie znasz, znasz tylko kurwa te, co ci tam mówili, kurwa, te tata ci mówił, chodź, chodź do mnie, kurwa, ściągaj majtki, chuju zjebany i kładź się, kurwa, na tapczanie, pedale pierdolone.
A co ci tam mówili, no to wiem. Stary, ale ja pytałem ciebie, ile ty masz lat w ogóle, może od tego zacznijmy.
No chyba...
Wystarczająco, kurwa, tyle, żeby zjebać taką pizdę, kurwa, psychologii ala Giduniso.
Wydaje mi się, stary, ale prawda jest taka...
Wbijam w ciebie chuja, kurwa, pęto, wbijam w ciebie i możesz mi, kurwa, skakać po jajkach, cwelu.
Dobra, zamknij mordy, wieśniaku, kurwa, co tam, nie wiem, twoja stara się, kurwa, w chlewie, człowieku, nie wiem, żeniła z, z twoim starym. Generalnie kontynuując myśl, którą chciałem rozpocząć, e, u ciebie pewnie jest, kurwa, nie wiem, was jest pięcioro, albo nie wiem, ośmioro, albo coś w tym stylu, każdy, kurwa, po innym ojcu, bo tam was, y, twoją matkę jebali, kurwa, już wszyscy na wsi. Więc, kurwa, nawet już pewnie doszło do kazirodztwa, kurwa, że twój brat jebał twoją matkę.
Nie wszyscy, kurwa, jeszcze Karol został z Andrzejem.
Nawija, nawija i sam zaczyna się ze siebie śmiać.
Szmato jebana.
No super.
Zamknij mordę, człowieku.
Super.
Skończ, skończ szkołę po pierwsze.
Ale już
Super,
Co ty
skończyłem.
psycholog.
skończyłeś, psycholog?
Jakąkolwiek, kurwa,
Pochwal się
Ty, kurwa,
podkreślam.
nam, co skończyłeś.
skończyłeś i tak nigdy chuju nie porychasz, będziesz, kurwa, wkładał chuja w moczkę na Wigilię, cwelu jebany.
Ty nie poruchasz, ziomeczku, kurwa, jakbym chciał, to bym poruchał twoją starą, ale już mam pewnie
Ej,
Ziomeczku, ziomeczku,
syfilis, więc,
Karolek,
ziomeczku.
więc sobie to daruję.
ziomeczku, ziomeczku, Karolek.
Ej, ziomeczku, ale otwórz sobie
Ziomeczek, e, ziomeczek.
Ej, ziomeczku!
nawijajcie ziomeczków, bo i tak kurwa ich nie znajdziesz w końcu. Może co najwyżej ruchać jakieś przydrożne panienki.
Jeżeli ty tylko słyszysz wypowiedzi ziomeczku, to jest kurwa chyba z tobą coś nie tak, typie.
Ej, ziomeczku!
Ziomeczek, e, co chcecie?
Pany kiepie, kurwa, śmieciu pierdolony.
Ej, ziomeczek, ale ziomeczek już jest na kanale,
Ej,
O, jestem,
to odzywaj się.
ziomeczku, już wszedł, kurwa, ty downie jebany.
e, co chcecie?
Kurwa, jebane downy bez szkoły, kurwa, jest wam smutno, co?
Ziomeczek.
Płakać wam się chce, kurwa, jebane downy,
Ziomeczek.
Tobie musi być kurwa smutno.
że gimnazjum nie potraficie, że gim... nawet kurwa, jak można w ogóle nie zdać w gimnazjum, ty dziwko jebana,
Smutno to mu kurwa było, jak mu rodzina umierała,
Smutno to
jakbyś...
niestety Karolek, ale takie życie.
kurwa tobie chyba musi być, że twój ojciec po dwudziestu pięciu latach więzienia wyszedł kurwa na wolność, teraz i wstydzić się musisz za niego.
Jakbyś kurwa pisał jakieś... Zamknij mordę, szmato. Jakbyś kurwa pisał jakiś, nie wiem, test gimnazjalny, czy co, co wy kurwa tam macie, to ziomeczku byś kurwa pisał prawdopodobnie to na brudnopisie, ty szmato jebana.
Ja tego nie musiałem pisać kurwa, bo ja w przedszkolu od razu kurwa byłem na Wall Street, szmato.
Dobra, pisałeś kurwa wypracowanie na brudnopisie, dziwko.
User left your channel.
No kurwa, ty na czym pisałeś?
Powtarzasz się.
Od razu na czysto i kurwa laski zawsze dostawałeś, a potem po lekcji się poprawiałeś kurwa, jak miałeś faceta kurwa od, ten, od polskiego
User joined your channel.
Pierdolony uciekłeś w
kurwa i cię dymał w
User joined
naukę kurwa, bo się dup
pizdę.
your channel.
bałeś, jebany chuju.
Kurwa, jaki wieśniak jebany. Typie, chuj mi to obchodzi, że twoja stara z kurwa białym kocem na świni kurwa jeździła podczas ślubu.
A mnie to chuj obchodzi, że twoja stara w Tesco kurwa pod prześcieradłem jebała się kurwa z Waniszem.
I chuj.
Pierdalaj, spierdalaj tam wyżej kurwa na Tibie kanał, coś dla ciebie ty chuju pierdolony.
No ty mi się odjeb, szmato jebana.
Co, co ci chodzi, ziomuś, wyluzuj.
Ale Tibia jest spoko. Refi, później sprzedasz konto do Lola, spokojnie.
A ty pizda tam na się jebane, kurwa.
Chuju pierdolony.
Ale, ale sprzedasz.
Już psycholog kurwa pizda w dupę?
Chuj cycki lamus dupa cicho?
Już się kurwa nie odzywa?
Szukam tekstów na fejsie.
A ja sprzedam Opla.
Ej.
Matkę sprzedaj, bo fajna suka.
Jebać Wisłę.
No wie, mi też się podobało.
User left your channel.
Jebać Wisłę, tak?
Poczekajcie, bo zaraz psycholog przyjdzie z nową puentą, kurwa. Wyjebie nam po szkole albo po liceach i nie wiadomo czym jeszcze, że zainwestuje w studia.
Ta, poszedł kurwa. Po drugą, po drugą książkę poszedł chuj.
Profesorowi poszedł obtachać za nowe teksty.
<laughs>
Albo poszedł, poszedł do psychologa się nawąchać czegoś.
Raczej kurwa po kasetę, bo on czytać nie umie, słucha pewnie szybko.
Poszedł do psychologa się nawąchać, bo...
Dobra, już jestem dziwki jebane, bo kurwa
O Jezu.
Co jesteś kurwa?
miałem telefon, szmato pierdolona.
Miałeś, miałeś telefon od psychologa, kurwa, nowe teksty ci zapodał,
Telefon kupił, no.
Tak, zapodał mi nowe teksty, twoja stara mi zapodała nowe teksty.
ziomeczku? No to fajnie, że się z nią kontaktowałeś.
No.
Pozdrów ją ode mnie.
No fajnie się z nią kontaktowałem, ale już dziwka chciała się jebać, bo ją kurwa tam mszy jadą, kurwa, wiesz.
Gdzie, jak twoja stara jeszcze do Biedronki nie
Co jadą?
Psycholog, zadzwoń do
wyszła?
Mszy!
matki, bo już trzy dni mi pod drzwiami stoi.
Myszy jadą.
Mszy jadą.
Weź ją ogarnij w końcu.
Co?
Mszy jadą ją.
Gówno. Brudasie.
Ale które mszy cię jadą?
Tak tam kurwa pod kolanami.
Twoją starą tam jedzą wszy, ziomeczku.
A wszy!
Ale pada u mnie psycholog, zadzwoń do mamy, trzy dni już stoi stary pod drzwiami u mnie. Przemoknięta
Weź, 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 bo...
Na Tibie kurwa, na Tibie też nie będę najeżdżał, bo ja lubię, ale nie mogłem grać, bo zawsze kartę dźwiękową miałem
cała biedna.
User joined your channel.
słabą.
<laughs>
Dobra, zajebiście, to było kurwa tak śmieszne, ty,
User left your channel.
Ja niestety nie mogłem grać,
że aż srać mi się
User joined your channel.
bo nie miałem efektów, kurwa, trzy D i też mi coś nie pykło.
zachciało. Dobra, typie, ale chuj to kogo obchodzi, nie?
Chujowo to kurwa.
Więc zamknij mordę.
A chuj mnie, kurwa, interesuje
Chuj mnie ty
User joined your channel.
twoje zdanie.
obchodzisz kurwa, psychologu ty kurwa zadychę.
Ziomeczku.
Zadychę, typie, pomagałem kurwa twojej jebanej siostrze, którą kurwa jebało.
A ja twojej matce kurwa z alkoholizmu wyjść pomagałem, chuju jebany.
Dobra, typie, jebało twoją siostrę, kurwa, dwóch twoich braci i tyle.
Nie mam siostry ty kurwa cwelu.
Bo twój stary kurwa nie miał ja i tyle.
Twoja kurwa matka nie miała jaj.
Jebana
To co kurwa, kiedy cię mam zwolnić, co? Pytam się. Kiedy mam cię kurwa zwolnić i co wtedy?
Pierdolę, sam odchodzę, nie będę u ciebie w firmie kurwa długopisów.
to wtedy, To wtedy, <laughs> co wtedy się kurwa stanie z twoją smutną, biedną, e, opłakaną rodziną, która no, no raczej nie przeżyje zbyt długo.
To samo kurwa co z twoimi, pójdą kurwa na Tesco na kasę chuju.
Tylko tak się składa, że moi rodzice nigdy nie pracowali na kasie.
Bo oni kurwa nie żyją kurwa, jak się urodziłeś to samo zmistyfikowali swoją śmierć kurwa, żeby cię wychowywać nie musieli kurwa, chuju.
Ciekawa jest twoja historia, powiem szczerze, że mnie urzekła, ziomeczku.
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 Ziomeczku. Ziomeczku. Ziomeczek.
Typie.
Kocham cię, ziomeczek.
Teraz będzie pierdolił kurwa dziesięć minut typie, słuchaj typie kurwa.
Nie,
To ty mnie kurwa typie posłuchaj! Wypierdalaj stąd, bo to nie jest kurwa twoja liga. Wy, z takimi tekstami kurwa, to sam możesz do piaskownicy kurwa poopowiadać swojej siostrze kurwa.
Ej, typie, ale ogarnij się z tymi tekstami,
Jak se kurwa piasek w pizdę wkładasz, szmata jebana.
Dobra, gościu, ogarnij się z tymi tekst tekstami, po pierwsze kurwo, to zwiększ masę. Coś tak do mnie kurwa mówić.
Ja kurwa mam zwiększyć masę kurwa? Ja mam masę kurwa zwiększyć?
Zwiększ masę po pierwsze kurwa,
widział pierdolony. Ja tu kurwa biurko rozpierdalam kolanami teraz.
Zwiększ masę, zmniejsz ton,
Chuju jebany.
Ci
Co mam kurwa wyglądać jak twoja matka kurwa?
Najpierw-
Dobra typie, bo ci zaraz
Żeby dźwigiem mnie kurwa do Mediamarktu kurwa wprowadzali chuju.
To przyjeżdżaj rodzinę rozpierdalaj, powodzenia kurwa.
Twoja matka kurwa jak na zakupy.
Masę tam szmato.
Jak chcesz, to ci klatkę na noc nawet przygotuję.
Twoja matka jak na zakupy chuju chce wyjść. Twoja matka kurwa jak na zakupy chce wyjść, to z balkonu szmata skacze, bo drzwiami by się nie...
jebana. Mordę, kurwa, ty wieśniaku jebany, co kurwa twoja stara, nie wiem, tam poszła ziemniaki wyrywać czy coś, kurwa, możesz się tak drzeć, dziwko jebana.
mordę, ty wieśniaku jebany.
Na rękę ziemniaki psycholog cwelu.
Zamknij mordę, ty wieśniaku jebany. Zamknij mordę, ty jebany.
Ale zamknij mordę.
Dobra kurwa, ziomeczku.
Jestem szpiegiem.
Jebane kierwy.
Kier-
Zamknij mordę kipie, bo cię
Dobra, słuchajcie mnie, słuchajcie mnie, robaki, cebulaki, kurwa, organizuję tutaj.
Twój stary jebany biedak.
Kurwa, co najwyżej możesz wyścig kurwa w workach organizować, bo jesteś pierdolonym, kurwa, cfelem.
Nagrodą jest, nagrodą jest kurwa twoja matka kurwa w piżamie.
Ej, nie, generalnie organizuję szkolenie z wyrywania cebuli, bo muszę takie kierwy jak wy tutaj pozatrudniać do
Kierwy, kierwy,
A co, zęby ci będę wyrywał, kurwa, cioto jebana, że
wyrywania cebuli w Niemczech.
Ja też kurwa konkurs organizuję kurwa na najlepszy blowjob, ale twoja matka bezkonkurencyjnie to wygra kurwa na bank.
cebulę mam rwać cwelu.
Dobra, zamknij mordę kolego i mnie tu kurwa słuchaj.
Kolego już, nie ziomeczek,
Typie.
Kolego, ziomeczek.
tylko kolego.
Ziomeczku.
Że jesteś kolegą, Karolek niedługo będzie cię na, na kochanie, spokojnie.
Kolegów zaraz szybko. Ej, czaisz?
Zamknij mordę.
Kolegę to, to kurwa możesz sobie nazwać tego z podstawówki, co se siusiaki kurwa pod wodą dotykacie.
Może pod wodą, no, no ty. Kurwa, no ale szczerze mówiąc, no przykre miałem dzieciństwo, no nie oszukujmy się.
Ja tu cały czas kurwa mówię o tobie kurwa. Cebulaku!
Tak? A jak mam na imię w ogóle?
Ziomeczek pewnie kurwa, bo non stop ino ziomeczkiem napierdala.
Pewnie, kurwa, czyli nie wiesz jak mam na imię, opowiadasz
Ty kurwa imienia nie masz kurwa debilu.
Kogo to obchodzi, Ernest, jak ty masz na imię, cwelu?
Stary kurwa nauczycielka ci cwelu wołała do tablicy chuju.
Ernest,
Chuj ci na imię.
Ernest,
Ernest, jak masz na imię?
Teraz wszystkie wieśniaki, wszystkie takie kurwa downy z gimnazjum się kurwa podnieciły, tam że jakiś typek kurwa drze mordę, bo jego matka poszła
Powiesz
Dobra,
wyrwać kurwa cebulę na polu.
Takie imię dla mądrego prawie człowieka.
Chuj ci na imię,
Albo matka się starała, żebyś był mądry, ale niestety imię nie pomogło.
Ernest, chuj ci na imię.
Dobra, chodzi taki wszystkich uczy, jak się dzieci w przedszkolu z niego śmiały. Ernest, co tam, pogadaj coś jeszcze, ziomeczek.
Chuj jebany.
Zamknij mordę powiedziałem.
Ernest, pogadaj coś, ziomeczek.
Ej, psycholog, bo tu kurwa nawet piekarz przyszedł, żeby takie gówno jak ty przysmażyć kurwa.
Jakby te O G kurwa tego twojego niku to by się zgadzało wszystko chuju.
Co? Jeszcze raz.
Mówię, że jakby te O G kurwa wyciąć z twojego nejma, to wtedy by się to zgadzało.
O kurwa, ja pierdolę, ty. Pany, pany. Nie szalej tak.
Co jest, Ernest?
Ja mam pytanie do ciebie, bo ty kurwa taki wiesz, taki inteligencior tutaj jesteś, że tak powiem,
Nie no kurwa, taki mądry nie jestem, ale kolory
No to ja mam pytanie do ciebie w takim razie, ile to jest dwa dodać dwa podzielić na dwa?
Kurwa, to o tym nie... No to kurwa, po chuj ty tu wszedłeś, jak ty tego nie wiesz, kurwa.
Pytanie zostało skierowane do ciebie.
No, a bo ty chcesz kurwa wiedzieć, chuju, nie? Nie zrobię ci kurwa zadania z matematyki,
Pewnie trzy.
Pytanie zostało skierowane do ciebie.
Insufficient permissions.
Dawaj ganuszka.
Poczekaj kurwa, Google odpalę, zaraz ci powiem.
Pany Rusek.
Dawaj ganuszka.
No
Ej, dobra, zamknij mordę.
A ja говорить по-русски, и это вот три.
Dobra, zamknij mordę po rusku.
kurwa, Twoja matka kurwa jedynie...
Da, хорошо,
Zamknij pizdę, teraz ja mówię, zamknij, zamknij pizdę. Twoja matka kurwa psycholog jak miała zadanie kurwa po rosyjsku coś powiedzieć w klasie, to tylko powiedziała ja sraju dupy nie umyju chuju jebany.
Ja tak się zastanawiam, bo tak przypuszczam, że kurwa, no wieśniacy tam mają te swoje teksty i tak dalej, to, to wieś.
No, no i pewnie jak kurwa teraz pójdziesz na kartkę, żeby wejść na inną.